Jest godzina 13, 3 sierpnia 2014 roku. Jesteśmy na ulicy Krzywickiego w Warszawie. Tutaj właśnie mieści się ambasada Izraela. Wiemy, że Izrael toczy działania przeciwko obywatelom palestyńskim w strefie Gazy. Widzimy tutaj pikietę, no niezbyt liczną, ale konkretną. Widzimy funkcjonariuszy, którzy już przygotowani są, dostali rozkaz pilnowania ambasady izraelskiej i postawiliśmy tutaj krzyż. Bardzo ważny element. Pamiętajmy, że tam obydwie strony konfliktu, zarówno żydowska, jak i palestyńska, arabska, strona żydowska używa miana, w mediach podaje się, mówi się o stronie izraelskiej. Słowo Żyd jest nieużywane, więc strona izraelska występuje przeciwko stronie arabskiej. Tutaj też w mediach nie używa się określenia Arabowie, muzułmanie, tylko używa się eufemistycznego określenia Palestyńczycy. Trzeba pamiętać, że zarówno po stronie arabskiej, jak i żydowskiej jest wrogość przeciwko chrześcijaństwu, przeciwko krzyżowi, przeciwko prawdzie o Ewangelii. I ten element, krzyż, trzeba było tutaj postawić. Tak jak powiedziałem, 3 sierpnia się tutaj gromadzimy. Jest to data bardzo szczególna, mianowicie tego dnia 4 lata temu w Warszawie odbyła się ta słynna walka o krzyż, którą Państwo pamiętacie z filmów Telewizji Narodowej. To był ważny moment w historii Polski, mianowicie wiemy, że w Polsce, o, widzimy w kształcie menory ogrodzenie, w Polsce niestety no, mamy podstawy tak twierdzić i przypominać, że wielu ludzi pochodzenia żydowskiego, wielu złych ludzi Stalin tutaj w Polsce osadził na kierowniczych stanowiskach i to przyniosło wiele krzywd Polakom. Możemy mówić o prześladowaniach Polaków ze względu na narodowość przez żydowskich działaczy komunistycznych. Niestety takie są fakty. I warto tutaj przypomnieć tą datę, kiedy 3 sierpnia broniliśmy krzyża na krakowskim Przedmieściu przed Pałacem Prezydenckim. No to wtedy właśnie to była znacząca bitwa, ponieważ właśnie tym funkcjonariuszom osadzonym tutaj jeszcze przez Hitlera, przez Stalina, ich rodzinom, potomkom tych funkcjonariuszy, my wtedy właśnie za pomocą tego znaku krzyża powiedzieliśmy nie. I tutaj jeszcze zwrócę uwagę na jeden bardzo ważny element, mianowicie przyszedł Sławomir Zakrzewski z ruchem Suwerenność Narodu Polskiego ze swoim banerem, czy Polska będzie drugą Palestyną. To jest bardzo ważny element, że ktoś, właśnie nasz przyjaciel Sławomir Andrzej Zakrzewski, Znany Państwu z Telewizji Narodowej. Ktoś przypomina, że to wszystko ma kontekst polski. Wiemy, że tam strona izraelska gnębi Palestyńczyków. No i tutaj my też niestety, Polacy, doświadczamy różnych zachowań, które mają charakter gnębienia. Ten baner, ja postaram się podejść bliżej i sfilmować dokładnie, mianowicie ten baner jest już taki trochę podniszczały, taki trochę pożółkły. Sławomir może zaraz powie, przypomni, kiedy go namalował. Bodajże był to rok 2006. Dzień dobry.
Witam serdecznie Telewizję Narodową.
Panie Sławku, ten baner, ja pozwolę go sobie bliżej sfilmować, trochę już taki podniszczały.
Tak. Kolega naciągnie.
Kiedy powstał?
Jakieś 10 lat temu przypominaliśmy,
Czy to nie było w 2006 roku, kiedy był papież Benedykt XVI?
no nawet też, on już był.
On już wtedy był zrobiony, tak?
Ale w 2004 roku w ramach tego Anschlussu Polski do Unii
Panie Radosławie, proszę zajść tutaj, żeby wyeksponować bardziej. Dobrze, o, tak. Proszę mówić, panie Sławku.
robiliśmy między innymi manifestacje z naszymi braćmi Polakami, zarówno Palestyńczykami, którzy uczestniczyli o dziwo w mszy w intencji tych pomordowanych w ramach ludobójstwa w strefie Gazy jakieś 5 lat temu. I między innymi od nich dostałem ten szalik, tą tak zwaną arafatkę.
Arafatkę, tak, tak jest. Jeszcze widzimy tutaj twarz Arafata.
Robiliśmy marsz przez Warszawę, bo to ludobójstwo co chwila się powtarza.
Aha, chwileczkę.
To nie jest to, że to dzisiaj się wydarzyło.
Aha, właśnie widzimy twarz Arafata.
Od kilkudziesięciu lat właśnie Palestyńczycy są najbardziej mordowanym narodem na świecie. I proporcje są mniej więcej takie jak w czasie okupacji hitlerowskiej. Za jednego Żyda mordują 10 co najmniej Palestyńczyków, a nawet 100. Potrafili za jednego porwanego swojego izraelskiego jakoby żołnierza 100 razy uderzać na strefę Gazy w ciągu jednego dnia. 100 akcji zbrodniczych z bronią, z nalotami dywanowymi. I kłamliwie w naszych mediach mówi się, że to jest konflikt zbrojny. Konflikt. Jaki konflikt? To jest ludobójstwo, kiedy Palestyńczycy raptem parę rakiet mają domowej roboty. I tutaj niestety,
No, niestety, chwileczkę. Ja tutaj wejdę w słowo Sławomirowi Andrzejowi Zakrzewskiemu.
a tutaj są sprzęt z Ameryki przede wszystkim.
Mianowicie mówi się bardzo wyraźnie o tym, że tunelami przez Egipt, tunelami podziemnymi drogami docierają do Palestyny najnowocześniejsze rakiety rosyjskie, irańskie, japońskie. Jak pan to skomentuje?
No, ale tunelem czołg nie przejedzie, ani armata. To tylko są małe rakiety, które obsługuje się ręcznie.
No tak, no ale jednak dzięki internetowi. Dzień dobry, panie Tadeuszu.
Ale to jest...
Witam tutaj pana Tadeusza. Jest pan Tadeusz znany państwu z Telewizji Narodowej, obrońca krzyża.
Dobrze.
Panie Eugeniuszu, jedna sprawa.
Natomiast wracamy do tematu. Chwileczkę, bo tak, bo wydaje się,
Amerykanie rocznie oficjalnie wydają dziesiątki miliardów dolarów na dozbrojenie armii izraelskiej. Na utrzymanie Izraela, bo Izrael by się nie utrzymał bez pieniędzy z podatników amerykańskich, z ich pracy. Natomiast tutaj jest, można powiedzieć, partyzantka. Kraj jest wyniszczony, jak nie mają żywności, nie mają lekarstw, to co mówić o jakiejś broni? Broń robią na miejscu. Owszem, na pewno tymi kanałami przechodzi jakiś sprzęt, ale to jest nieporównywalne z tym potencjałem, jaki Izrael ma.
no ale jednak przypomnijmy, Hamas na północy Izraela, mówię tutaj o pograniczu Libanu i Izraela, Hamas jednak wyszedł obronną ręką z ostatniej wojny. Przed kilkoma laty była wojna tam właśnie Hamasu. Okazało się, że są świetnie uzbrojeni, że armia izraelska nie potrafiła sobie poradzić.
To była przede wszystkim walka taktyczna. Wiedzieli, jak walczyć, mieli ducha. Natomiast Żydzi, jak nie mają sprzętu amerykańskiego dobrego, to nie idą do walki. Idą tam, gdzie kobiety i dzieci, i tam nalotami dywanowymi. Poza tym mają rakiety zdalnie sterowane elektronicznie, gdzie z dokładnością do jednego samochodu walą. Dokładnie mają rozpracowany system monitorowania tych ludzi.
Aha.
Tam praktycznie się można przemykać chyba kanałami tylko bezpiecznie, a tak walą w domy, domy mieszkalne.
Czyli przypomina to powstanie warszawskie albo powstanie w getcie warszawskim.
Trochę przypomina, nie chcę tu mówić o getcie warszawskim, bo to była przecież tylko był to odruch samoobrony. To nie było przygotowywane powstanie, bo nie chcieli, tak jak ich Polacy namawiali, żeby się bronili. Przez te kilka lat dostarczali im broni, szkolili ich do walki czynnej. To był właściwie akt rozpaczy. Kilkudziesięciu na początku się rzuciło Żydów do obrony.
Sławomir Zakrzewski dla Telewizji Narodowej.
Natomiast dzisiaj jest to ludobójstwo.
Zaczyna się pikieta. Dziękuję bardzo.
Ludobójstwo.
Rozpoczyna się pikieta.
O przestrzeganiu przepisów prawa, o nieużywaniu pirotechniki, o nieużywaniu ognia otwartego, a także przypominam o tym, żeby nie wychodzić bez potrzeby na ulicę i nie przeszkadzać tutaj w ruchu drogowym, który się niewielki, ale jakiś odbywa. Myślę, że za parę minut zaczniemy. Zgromadziliśmy się tutaj po raz kolejny, żeby zaprotestować przeciwko bezprzykładnemu ludobójstwu, jakie w strefie Gazy zgotował twór syjonistyczny pod nazwą Izrael. Pamiętajmy, że Żydzi powołują się na to, że cierpieli w czasie wojny ze strony nazistów. Natomiast to, co stosują w tej chwili, jest jak gdyby dokładnie powtórzeniem tych metod, z jakimi sami spotkali się w czasie II wojny światowej.
Trzeba drugiego Hitlera jeszcze, żeby Hitlera zrobił.
O!
Przepraszam.